Sebastian Czok, Kępa koło Opola. Wraz z ojcem prowadzi firmę Auto Czok, której głównym obszarem działania jest świadczenie usług pomocy drogowej. Kiedy trzeba, sam wsiada za kółko, ale jego praca ma inny charakter od tej na regularnych kursach.
Kierowca typowo w transporcie jeździ cały dzień, później ma pauzę, a my mamy taką dyspozycyjność dużą. Niejednokrotnie jest tak, że jeździmy faktycznie cały dzień, a czasami jeździmy tylko, nie wiem, godzinę dziennie, bo takie jest zapotrzebowanie, nie? Czy tak samo trzeba pracować czasami w nocy, czasami w święta i dni wolne. W naszej pracy jeździmy różnymi samochodami w zależności od potrzeby samochodu, który ma awarię bądź wypadek. Do małych małymi samochodami, do dużych dużymi, tak żeby było ekonomicznie. Bo nie pojadę dużym autem <laughs> po Seicento na przykład, nie? Takim Volvem na przykład, nie? Volvo jest głównie dedykowane do samochodów ciężarowych, jak i sprzętów różnego rodzaju rolniczych, ciągników rolniczych, maszyn rolniczych, maszyn budowlanych, koparek, wózków widłowych, które ważą od 5 do 12 ton. Auto jest dobre w tym, że jest zwinne, dobrze się nim manewruje w jakichś wąskich uliczkach z takim dużym sprzętem załadowanym i ma niską osadzoną podłogę, gdzie możemy załadować wysokie sprzęty, nie przekraczając wysokości dozwolonej w przepisach. Samochód został zakupiony w listopadzie. Zabudowa została wykonywana przez naszą firmę, gdyż oprócz pomocy drogowej produkujemy również specjalistyczne zabudowy pomocy drogowej. Czas realizacji tej zabudowy był 3 miesiące. Wszystko jest wykonane ze stali podwyższonej wytrzymałości Domex 700. Mieliśmy swojego konstruktora, który ściśle z nim współpracowaliśmy i razem z nim projektowaliśmy tak, aby to było zgodne z technologią i wytrzymałe. Całość została wykonana od podstaw. Całość jest ocynkowana, montaż całej hydrauliki, sterowania, świateł ostrzegawczych, skrzynek narzędziowych. Całość została zrobiona kompleksowo oraz lakierowanie samochodu, bo był używany i był w innym kolorze.
Wezwania zwykle dotyczą sytuacji niewesołych, jak wypadek czy awaria, ale zdarzają się też sytuacje humorystyczne.
Śmieszną sytuacją raz było, Pani nas wezwała, bo stanęła na środku skrzyżowania, żeby odholować jej samochód. Po wejściu do samochodu pytam pani, dlaczego pani jedzie bez paliwa, dlatego samochód się popsuł. Ona mówi, jak ja to sprawdziłem, że nie ma paliwa. A widoczno było ewidentnie na liczniku, że nie ma paliwa.
Takie śmieszne zdarzenia są rzadkością, a żeby nie dochodziło do tych tragicznych, posłuchajcie na koniec kilku uwag.
Apeluję do wszystkich kierowców, zwłaszcza o tej porze roku, o jeżdżenie ostrożnie, dostosowanie prędkości do warunków panujących na drodze, zarówno do znaków informacyjnych, ostrzegawczych, które informują nas, gdzie możemy, jak jechać, ostrzeżenia również na zwierzynę leśną, której jest mnóstwo, o której się sam niejednokrotnie przekonałem. Tak samo proszę o wymianę opon, żebyśmy nie musieli się tutaj spotykać u nas na placu i załatwiać spraw z naprawą samochodu bądź holowaniem.